Drodzy Państwo, kolejna akcja Morawii, akcja niespodzianka w tym roku. Moravia, jesteśmy z Wami. To dla naszego zawodnika, łucznika, który jeździ na wózku. No mamy nadzieję, że to będzie pierwszy olimpijczyk w historii klubu. A akcja polegała na wybrukowaniu podwórka, żeby poprawić jego jakość życia.
Przyjechaliśmy na miejsce, to zastaliśmy rozwinięty taki gumowy pas transmisyjny, po którym Wojtek musiał jeździć do garażu po ekogroszek. No, bardzo tutaj było dużo błota, jakichś kamieni, żwiru. Postanowiliśmy troszeczkę mu tutaj pomóc i dzięki naszym przyjaciołom, przedsiębiorcom z terenu gminy Morawica udało się zrobić nie tylko ten odcinek, który łączy dom z garażem, gdzie Wojtek przetrzymuje ten ekogroszek, ale też cały podjazd. Jest tu zrobione ponad 300 metrów kwadratowych kostki.
Dzięki lokalnym firmom, dzięki lokalnym przedsiębiorcom udało się to zrobić. I tu w szczególności chciałbym podziękować panu Pawłowi Machulskiemu, który przywiózł kruszywo, które podarowała kopalnia wapienia, a podarował też znaczącą ilość kostki. Kostkę również dostaliśmy z firmy Anna-Bud. Kruszywo, tak jak wspomniałem, kopalnia wapienia, beton z betoniarni Chester od pana Czesława Ślusarczyka. Robociznę zrobił pan Marek Sołtys. No i dzięki nim udało się to wszystko spiąć w całość. No, jak rozmawiam z Wojtkiem, no to mówił, że to dla niego zmienił się świat. On się tu wcześniej poruszał na wózku. Wiecie, jakie są małe przednie kółka na wózku i proszę sobie wyobrazić, że on czymś takim jeździł po kruszywie albo po jakichś pasach transmisyjnych. Więc to jak przyjechałem kiedyś podpisać dokumenty do niego, to Z podziwem patrzyłem, jak się porusza. Także to na pewno zmieniło się dla niego wszystko, jeżeli chodzi o ten fragment życia. On też tutaj z tyłu ma postawioną tarczę, to jest też jego miejsce do treningów, także mam nadzieję, że to wpłynie też i poprawi jego jakość treningów.
Zgłosił się do mnie prezes Morawii Krystian Kruk, że jest taka akcja wykonania podjazdu i chodnika dla Wojtka Piotrowskiego, który jeździ na wózku inwalidzkim. No i ja się oczywiście zgodziłem, Krystianowi się nie odmawia i chętnie przywiozłem tą kostkę i kruszywo z kopalni.
My jako Kopalnia Wapienia Morawica nigdy nie jesteśmy obojętni na to, co się dzieje w gminie i na potrzeby tutaj lokalnego społeczeństwa. Dlatego zawsze, kiedy jest możliwość, to bierzemy udział w takich akcjach. Przekazaliśmy 60 ton kruszywa na podbudowę pod kostkę brukową.
W Wigilię oddawany był dom praktycznie dla wieloosobowej rodziny. Teraz właśnie dla naszego sportowca niepełnosprawnego podjazd i kawał tutaj drogi zrobionej, kostki. Także naprawdę ten klub zadziwia, można tak powiedzieć, pozytywnie, dlatego że oprócz niewątpliwych sukcesów sportowych, bo przecież to czwarta liga, i również Kopalnia Talentów, czyli 250 dzieciaków, którzy trenują, to również taki przykład dla wszystkich sportowców chyba, że można charytatywnie pomagać, a szczególnie dla tych najmłodszych. I mi się wydaje, że również ci wszyscy, którzy są zawodnikami tego klubu, mogą być z tego dumni.
No jak to wcześniej wyglądało właśnie, jak się pan musiał dostawać, wydostawać tutaj?
No ciężko było, po żwirze, doły, ziemia, także, a teraz mam naprawdę super.